Muzeum Rybołówstwa Morskiego w Świnoujściu budzi się już z zimowego snu i zachęca do odwiedzin. Plan wydarzeń i spotkań na najbliższe 5 tygodni prezentuje się całkiem okazale. Znajdą w nim coś dla siebie zarówno dorośli, jak i dzieci spędzające w mieście ferie.
Wydarzenia zostały podzielone tematycznie. Pierwszy temat to jest tydzień z bursztynem, drugi tydzień jest z astronomią, trzeci z medycyną i kuchnią sprzed 200 lat. Czwarty tydzień to jest świat, magiczny świat żaglowców i piąty tydzień to jest świat podwodny, nurkowie i wraki. I zaczynamy już jutro, zaczynamy Dniem Babci i Dniem Dziadka. Zapraszamy jutro babcie i dziadków razem z wnukami. Dla nich wstęp będzie za złotówkę. Następnie o godzinie 18 zaczynamy cykl Skarby z muzealnego sejfu i tutaj nasz muzealny sejf został opróżniony i w nim będą właśnie się odbywały przez te 5 tygodni różnego typu wystawy. Jutro to będzie wystawa i gawęda o poszukiwaniach bursztynu, którą poprowadzi pan Eryk Popkiewicz. W sobotę 25 stycznia o godzinie 12, 15 i 18 będą warsztaty muzealne. One będą prowadzone przez panią Małgorzatę Zielińską i tutaj bym prosiła o zapisy na te warsztaty, ponieważ ilość miejsc jest ograniczona. Proszę się zapisywać mailowo bądź telefonicznie i tutaj bilet wstępu to jest bilet ulgowy do muzeum w wysokości 16 zł. W niedzielę 26 stycznia o godzinie 11 odbędzie się spacer z historią Skarby Świnoujskiej plaży wraz z połowem kaszorka. Te spacery też będą cyklicznie w każdą niedzielę przez kolejne 5 tygodni i one będą zorganizowane we współpracy ze Świnoujską Organizacją Turystyczną. Z kolei w następnym tygodniu również zaczynamy w środę i również to będzie cykl Skarb z muzealnego sejfu oraz otwarcie wystawy Kosmos w zabytkowych drukach Biblioteki Elbląskiej. W piątek 31 godzinie 18 mamy spotkanie i pokaz filmu Adama Ustynowicza Chopin w kosmosie i jest to pierwszy muzyczny film nakręcony właśnie w kosmosie. 1 lutego z kolei w sobotę o godzinie 19 spotykamy się tutaj w muzeum i spod muzeum jedziemy autobusem na wyspę Karsibór i tam odbędzie się piknik astronomiczny. Będziemy obserwować gwiazdy. W niedzielę wspomniany już spacer, tak, kolejny. I później kolejny tydzień to jest, tak jak mówiłam wcześniej, cerulicy i kucharze na przełomie XVIII-XIX wieku i również zaczynamy w środę o godzinie 18 wydarzeniem tutaj w naszym muzealnym sejfie. Połączone to będzie z wernisażem wystawy Druki medyczne w zbiorach Biblioteki Elbląskiej. O godzinie 18:10 będzie pokaz i gawęda o śledziu i również degustacja śledzia.
W sobotę o godzinie 13, to jest już 8 luty, będzie gawęda historyczna prowadzona przez Aleksandrę Kucharską, poświęconą mieszczańskiej kuchni początku XIX wieku w Świnoujściu. I tego samego dnia o godzinie 17 gawędę historyczną poprowadzi Krzysztof Kucharski i będzie opowiadał o tym, jak, gdzie i kiedy leczono w Świnoujściu 200 lat temu. W niedzielę kolejny spacer o godzinie 11. Następny tydzień to już mamy żaglowce, znowu kolejna środa, godzina 18, skarby z muzealnego sejfu i otwarcie wystawy Żaglowce w malarstwie Adama Werki. O godzinie 18, 14 lutego w piątek odbędzie się pokaz kręcenia lin prowadzony przez Macieja Flisa, przepraszam. W sobotę również pan Maciej poprowadzi warsztaty skręcenia lin, tak każdy z uczestników będzie mógł nauczyć się, jak to się po prostu robi. Te warsztaty o godzinie 12, 15 i 18. W niedzielę 16 lutego kolejny spacer i zostaje ostatni tydzień podwodne Świnoujście. I tutaj tak, w środę 19 luty skarb z muzealnego sejfu, podwodne skarby z terminalu LNG w Świnoujściu. 18:20 będzie gawęda, którą poprowadzi pan Lech Trawicki, dyrektor muzeum. Będzie opowiadał o poszukiwaniach skarbów i o podwodnej archeologii. W piątek 21 lutego odbędzie się w muzeum spotkanie z fryzjerem. Z fryzjerem, co zbudował sprawny załogowy bojowy pojazd podwodny Błotniak. I następnego dnia w sobotę odbędzie się pokaz dynamiczny. W pokazie będzie nas wspierać również 8. Flotylla Obrony Wybrzeża. Będzie to pokaz nurkowania w zabytkowych sprzętach i spotykamy się również tutaj w Muzeum Rybołówstwa. W niedzielę kolejny spacer i ostatnie wydarzenie to jest 26 luty, środa, skarby z muzealnego sejfu. Będą opowieści o pionierzach polskich archeologii podwodnej.
A cały harmonogram wydarzeń jest dostępny na stronie internetowej i profilu muzeum na Facebooku.